Witam Was, Elżbieta Witkowska na moim kanale Domowa Krawcowa. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak uratować można swetr i zaszyć dziurę w swetrze. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do włączania dzwoneczka, żebyście wiedzieli, co się u mnie dzieje. Oczywiście polecajcie mój kanał innym, którzy też chcą ratować środowisko, ekologię i dbać o to, żeby było jak najmniej śmieci. Chodzi mi o to, żebyście ratowali swoje ubrania, a nie je wyrzucali do kontenerów. Oczywiście ważna również rzecz, żeby kupować dobrej jakości materiały. Oczywiście, słuchajcie, zapraszam Was do mojego sklepu, gdzie możecie kupić u mnie wykroje na takie oto tutaj misiaczki, owieczki, króliczki, gdzie możecie z starych ubrań szyć albo ze starych koców szyć te wszystkie pluszaki, ubranka i możecie zszyć ze starych rzeczy. Również zapraszam do sklepu, gdzie możecie kupić u mnie wykroje na torebki, na sukienki, na bluzy. To wszystko znajdziecie u mnie w sklepie. Link jest poniżej w opisie. Tak jak mówiłam, dzisiaj chcę Wam pokazać, jak uratować swetr. Ja mam akurat ten swetr, to jest bawełniany, 100% bawełna, to jest naprawdę bardzo dobrej jakości. Swetr już mam ponad chyba półtorej roku, nie, rok na pewno już go mam. No i niestety zahaczyłam w pracy gdzieś o coś, nie wiem o co, i zrobiła mi się dziurka na rękawie. O, zrobiła mi się tutaj taka dziura, dosyć duża, jak widać. No ale ja oczywiście nie wyrzucę tego swetra, więc ja go naprawię. I tak samo możecie, słuchajcie, naprawiać dziurki w swoich swetrach różnych. Będę również kręciła filmik o tym, jak zrobić, bo tu mam taki ścieg francuski jakby zrobiony ten swetr, ale będę robiła później inny filmik, jak zrobić i zaciągnąć taką dziurkę w swetrze męskim, bo u mojego męża też jest dziurka. Co potrzebujemy? Słuchajcie, możemy to zrobić na dwa, na trzy nawet sposoby, bo jeżeli macie stare rajstopy, które mają dziurę, ja zawsze zostawiam takie rajstopy, bo to się też przydaje, można z takich rajstopów wyciągnąć nitkę i wykorzystać tą cienką niteczkę z rajstop.
Możecie, słuchajcie, jak macie, wykorzystać również do tego cienką żyłkę. Bardzo cienką, taką elastyczną żyłkę. O, ja mam na przykład taką bardzo, bardzo cieniutką żyłkę. Nie wiem, czy będzie to nawet widać. Taka cieniuteńka żyłka, mięciutka. Można taką żyłkę do tego wykorzystać, ale oczywiście można skorzystać na przykład z muliny, czyli można wyciągnąć jedną taką cieniutką, bo mulina to się składa z kilku takich cienkich nitek, ale można na przykład taką cienką nitkę muliny. Ale oczywiście jak tego wszystkiego nie macie, ale macie nitkę w domu na przykład, to można, słuchajcie, wykorzystać nitkę. I ja Wam pokażę, jak to zrobić nitką. I tu Wam pokażę. Czyli w pierwszej kolejności co muszę zrobić? Ja mam dosyć dużo tych nitek, więc muszę dobrać sobie odpowiedni kolor i zobaczyć, który to kolor najbardziej pasowałby. O, tu mam jeszcze trochę ciut ciemniejszy. No i padło na ten, co teraz wyjęłam, bo ten jest jakby najbardziej podobny kolor. Czyli resztę nitek chowam. Potrzebujemy jeszcze igłę i możemy przystąpić do działania. Zaraz Wam to wszystko pokażę tutaj z bliska. I oto mamy tutaj tą dziurę. O, widzicie, tu mi się wszystko powychodziło mi. I już działamy. Jak widzicie, spadło mi tutaj oczko. O, bo tu jest oczko i ono mi spadło. Więc póki jeszcze mogę, to ja to oczko po prostu sobie tu zaciągnę. Jak ktoś ma szydełko, to dobrze to zrobi na szydełku. Dobra, przeciągnęliśmy jedno oczko. Teraz, jeżeli jest taka możliwość, u mnie jakby ten kolejny rząd jest popękany, no to tu schowam, ale mam kolejne oczko, już Wam tutaj pokazuję, bo jak macie takie wyraźne oczka, no to można to jakoś tu pochować, bo zobaczcie, u mnie jest te kolejne pozrywane. Tu jest, o, tu jest jedno oczko. Możemy je przeciągnąć, czyli to już jest u mnie drugie oczko. Przeciągam i tak patrzę, jak tu jest u mnie zrobione i tu mam jakby kolejne oczko i to również przeciągam.
Dobra. Mam przeciągnięte te oczka. O to chodziło, żeby przeciągnąć. I teraz słuchajcie, ja sobie na przykład zrobię tutaj pętołek moją nitką. Ciach. To sobie zawiązuję. Ok, obcinam. I teraz ja, zobaczcie, co ja robię. Ja przeszywam tutaj. Przechodzę tu na lewą stronę z tą niteczką. Ok. Ok. Teraz chowam wszystkie te zbędne nitki, które tu mam, które mi się pozrywały, chowam tu. O, tu do środka. Ok. O. Zobaczcie, jak ktoś nie będzie wiedział, to nawet nie zauważy, że tu się coś zadziało. A tu nawet tak trochę. Odwracam to wszystko na lewą stronę. Teraz oczywiście nie ciągniemy tego za mocno. Obracam wszystko na lewą stronę. I tutaj te niteczki, co ja mam pozrywane, o, te wszystkie pozrywane nitki, tu sobie je powyciągam jeszcze porządnie. I teraz to wszystko sobie tutaj zamocuję, tak jakbym w powierzchu, po tej lewej stronie, powierzchni lewej stronie, tak jakbym to cerowała, ale nie zaciągamy, tylko lekko przeszywamy, żeby utrzymać to oczko, które przed chwilą zaciągnęliśmy. Tutaj tą nitkę też można chwycić i ją lekko doszyć, żeby ona się tutaj nie wyrywała. O. Widzicie? Ok. Ona się tu chwyciła, nie? To jest wszystko utrzymane. Na tej stronie, jak widać, nic się nie zaciąga. No i co? I wygląda, jakby było oryginalnie zeszyte. I tak wygląda super uratowany swetr. Widzicie? Nikt tak teraz widzicie, ale tak naprawdę to nie widać, czyli dziura zaszyta. No to słuchajcie, dziura w swetrze zaszyta. Założyłam swetr, żebyście widzieli. Nie widać nic. Znaczy nic, coś tam widać oczywiście, jak ktoś się dobrze przyjrzy, to widać. No trudno, nie można zrobić tego tak, żeby było idealnie.
bo przecież ja miałam już przeciętą nitkę. Ale można uratować, można. Także mam nadzieję, że będziecie teraz swoje dziury w swetrach zaszywać, a jeżeli są dużo większe, no to czasami trzeba się zastanowić, czy nie lepiej to czymś wyhaftować. Zapraszam do kupowania i szycia takich super zabawek oraz zapraszam do naprawiania ubrań i dawania im drugiego życia. Dziękuję za uwagę i subskrybujcie mój kanał, żebyście wiedzieli, co się u mnie dzieje i włączajcie dzwoneczek. Zapraszam na mojego Instagrama i TikToka oraz na grupę na Facebooku Domowa Krawcowa Porady i Wskazówki, gdzie pomagam Wam w szyciu i udzielam porad darmowych. Miłego szycia!